Hej, witajcie, oto pierwszy w marcu Kinowy Ekspres i jednocześnie pierwszy mały jubileusz, dlatego że dzisiaj kończymy dziesięć odcinków. Znaczy dzisiejszy odcinek jest dziesiąty. Yy, seria się cały czas rozwija, mamy mnóstwo różnych segmentów, w tym dzisiaj dochodzi nowy wehikuł czasu. Postanowiłem nie iść póki co jednak w podcast i przywdziać po prostu metaforyczną bandanę i próbować zasuwać z filmem po prostu mocniej i, i, i więcej. Zmieniłem też trochę wystrój, więc mamy teraz przed każdym segmentem inną planszę, żeby się wszystko nie zlewało ze sobą. A oto i pierwsza z nich. Do kin w tym tygodniu wchodzi Pod ochroną. Jest to dramat o matce i synu uciekającym przed domową przemocą. We dwoje zawsze raźniej. To jest komediodramat o gościu z depresją, który poznaje kobietę, która sama też nie ma za dużo, w sensie ma trochę problemów psychicznych. Dumni i wściekli to jest dość e, mocno reklamowany film o gejach pomagających górnikom podczas strajku. Rotten Tomatoes nazywa go zadowalaczem tłumów, który przy okazji jest naprawdę dobrym filmem. Na pewno sprawdzę. Multiplexy na terenie całej Polski wypuszczają Focus z Willem Smithem. Will gra oszusta, który chce nauczyć swojego fachu młodą dziewczynę, ale co się dzieje, kiedy chłopak i dziewczyna są w jednym filmie? O nie, zakochują się! Body łamane przez ciało to jeden z tych filmów, którego trailer widziałem już wbrew swojej woli kilkanaście razy w kinie. Jest to polski film, który w tym roku zgarnął Srebrnego Niedźwiedzia w Berlinie za reżyserię. Nowe Horyzonty wypuszczają w Polsce Nocturne, która jest francuską animacją właściwie sprzed kilku lat, o której nigdy nie słyszałem, podobnie jak reszta internetu. Bóg nie umarł jest chrześcijańskim filmem propagandowym. Miałem już okazję go widzieć, podobno jest też bardzo chętnie ściągany przez katechetów, żeby puszczać na lekcjach religii. Bardzo wiele ateistycznych chochołów zostaje zmasakrowanych, tak zwanych strawmanów po angielsku, więc każdy z ateistów to jest rzecz jasna buc, furiat i zadowolony ze swojego intelektu głąb. Wyznawca islamu jest przedstawiony jako taki stereotypowy, okrutny człowiek, który bije kobiety. No i jest główny chrześcijański bohater, który jest rycerzem w lśniącej zbroi i trochę męczennikiem. Dla fanów zwierzaków kina mają do zaoferowania na przykład francuskie Fru, które udaje, że jest animacją amerykańską z wielkiego studia. Spoiler, pewnie nie jest. Oraz Wilkołacze sny, horror duński. Dzięki współpracy z kinem Ars mam w tej chwili sporo więcej okazji, żeby oglądać filmy. E, więc zamiast oglądać jednego, oglądam na przykład trzy lub cztery. Stąd ten segment w tej chwili, możemy go nazywać segmentem, dlatego że to będzie miejsce, w którym będę polecał wyłącznie rzeczy, które uważam, że są faktycznie warte obejrzenia e, i lecą obecnie w kinach. W tym tygodniu wszystkie trzy filmy warte polecenia udało mi się obejrzeć właśnie w Arsie. Pierwszy z nich to Co robimy w ukryciu. Jest to nowozelandzka komedia typu mockumentary, czyli to jest taki niby dokument, niby film dokumentalny, ale tak naprawdę to wcale nie jest film dokumentalny, dlatego że wampiry nie istnieją w prawdziwym świecie. Film jest naprawdę bardzo zabawny. Wykorzystuje właściwie wszystkie mity i legendy związane z wampirami, ale robi to w bardzo mądry, bardzo sprytny sposób i jestem zaskoczony, jak bardzo, jak dużo można było jeszcze wycisnąć, ale jestem już pewien, że po tym filmie już nikt nic nie może stworzyć śmieszniejszego z wampirami, więc to jest koniec. Przestańcie próbować. Chociaż, chociaż mógłby być lepszy od strony fabularnej, bo niestety jest dość cienko posmarowany fabułą i końcówka wydaje się odrobinę dorzucona do tego. No i mamy jeszcze jedną komedię, o dziwo, tak, są dwie komedie, które są warte polecenia. Nazywa się Głosy. No i jest tak, że nie dość, że czarną komedią, to jest też trochę thrillerem. To jest świetna okazja, żeby wejść w głowę psychopaty, bo wszystko mamy z jego perspektywy. Jednocześnie to jest bardzo sympatyczny koleś, więc to jest bardzo przewrotne, dlatego że trzymamy kciuki za psychopatę w tym filmie. Głosy nie nabijają się z bohatera. Jednocześnie fajne jest to, że głosy nie nabijają się z bohatera. Chociaż fabularnie idzie odrobinę po ustawionych torach i jedyna nowość wynika właśnie z tego, z jakiej perspektywy to widzimy i że widzimy to podszyte czarnym humorem. E, więc kiedy już dochodzimy do tej kulminacji, to kulminacja jest już na tyle standardem, że wydaje się nieciekawa, a to, co się dzieje przy napisach końcowych, to jest dla mnie duże zaskoczenie i nie rozumiem, po co to. No ale spoko, jest też coś dla fanów poważniejszych produkcji, mianowicie Dwa dni i jedna noc braci Dardenne. Kobieta, pracownica musi przekonać swoich współpracowników, żeby zrezygnowali ze swojej premii, żeby mogła zachować posadę. Sam pomysł wydaje się taki, że bardzo małe szanse są takie, żeby zdarzyło się coś takiego w prawdziwym życiu, żeby pojawił się taki szef. Chociaż widzieliśmy już takiego szefa w The Office, zarówno angielskim, jak i amerykańskim, w którym szef unika odpowiedzialności i zamiast tego zwala ją na wszystkich pozostałych. Więc czemu nie miałby istnieć taki osobnik w prawdziwym świecie w sumie? Więc teraz ona, biedna pracownica, musi chodzić po ludziach i faktycznie chodzimy po tych wszystkich ludziach i ona wszystkich ich prosi, żeby rezygnowali ze swojej premii. Bardzo buduje empatię i przez to, jak, jak cały czas towarzyszymy bohaterce, jesteśmy w stanie postawić się i w jej sytuacji, i w sytuacji osób, z którymi rozmawia. To nie są proste decyzje, to nie są proste moralne wybory. A mimo to, mimo że jest taki trudny, pełny nadziei dla, dla ludzi. Koniecznie obejrzyjcie któryś z nich i dajcie znać, co sądzicie.
Pełnometrażowy kinowy debiut Macieja Bochniaka Disco Polo opowiada o amerykańskim śnie w wersji polskiej. E, Dawid Ogrodnik wciela się w nim w Tomka, ambitnego i zapatrzonego w muzykę chodnikową szczeniaka, który chce się wspiąć na sam szczyt i jednocześnie stać się artystą. Bo trzeba wam wiedzieć, że Tomek nie jest kolesiem zapatrzonym w hajs. To jest artysta. On chce mówić w swojej muzyce o ważnych sprawach, takich jak, że ktoś kogoś kocha, czy, czy, czy coś takiego. I to właśnie on jest źródłem najbardziej szczerych humorystycznie elementów w filmie. Gość ambitny i prosty jak bohater shonena, jak jakiś Luffy z One Piece'a czy Naruto, który brnie naprzód choćby nie wiem co. To czyni z niego bardziej lubialną postać niż miałaby prawo być w innym przypadku, choć niestety potencjał się gdzieś rozbija przez to, jak film płynie standardową fabułką z odcinka serialu animowanego. Zyskujesz sławę, uderza soduwa i tak dalej. Możecie się spodziewać reszty, nie, nie będę spoilował. Disco Polo próbuje ukryć swój banał pod warstwą wszystkiego. Poza tytułową muzyką na ścieżce dźwiękowej usłyszymy także instrumentalne kawałki, które przywodzą na myśl muzykę Elfmana tworzoną do produkcji Tima Burtona. Inne brzmią jak utwory z Brzdąc w opałach. Już nie wspomnę, że w wielu scenach słychać szum w momencie, w którym postacie wypowiadają swoje kwestie. Więc edycja dźwięku jest no, chociaż lepiej jest z edycją wideo. Produkcja Bochniaka prowadzi się w maniczny sposób i skacze po scenach, próbując za wszelką cenę rozśmieszyć i skupiać uwagę, jak grzechotka skupia uwagę niemowlaka. Więc, więc mamy mnóstwo rzeczy, żeby przyciągnąć uwagę. Wśród postaci pojawia się na przykład Rogers, czarnoskóry zapowiadacz pogody, który jest znany z YouTube'a, bo haha śmiesznie. Jerzy Urban się pojawia, bo to jest śmieszny koleś z YouTube'a. I postacie z filmu Funny Games, bo czemu nie wrzucić postaci z Funny Games, jak reżyser lubi Funny Games. W niektórych scenach Disco Polo jest westernem, a pod koniec reżyser przypomniał sobie, że przecież mogłem wrzucić jeszcze jakiś element science fiction. Innymi słowy, mamy koszmarny, kiczowaty zlepek pomysłów wrzucanych w ekran z wielką prędkością. Możemy bronić tak, że hej, to przecież Disco Polo, to jest wszystko świadome. Może i tak. Wobec tego moje gratulacje. Udało się stworzyć banalną historyjkę przesłoniętą kiczem. Film Disco Polo jest jak utwór Disco Polo. Misja wykonana. Warto pamiętać, że kiedy czytam o nowościach kinowych i o tym, jak wiele ich jest, że dokładnie pięć lat temu w któryś weekend było dokładnie tyle samo. I co tydzień było ich po kilka filmów. dziesięć lat temu, piętnaście, dwadzieścia lat temu także trzeba było wybierać, bo było w czym. Więc w tym nowym segmencie przyglądamy się filmom, które wyszły w poprzednich latach w dwudziestym pierwszym wieku, ale w ten sam tydzień miesiąca. Innymi słowy, dziś będzie o produkcjach, które ukazały się w pierwszy weekend marca między latami dwa tysiące pierwszym a dwa tysiące czternastym. Słynny, uwielbiany przez widownię film biograficzny Piękny Umysł o matematyku schizofreniku ukazał się u nas dokładnie trzynaście lat temu. Nie zasługuje na pewno na to miejsce, które ma w top dwadzieścia Filmwebu, Ale jaki film, który tam jest, zasługuje, dajcie spokój. Nadal świetny obraz. W dwa tysiące jedenastym ukazała się śliczna i dziwaczna animacja Rango, która jakimś magicznym sposobem wyszła z wielkiego studia. To jest także warty uwagi film, bo jak dotąd jest ostatnim dobrym filmem, w którym grał Johnny Depp. Co prawda tylko głosem, ale, ale zawsze. Kac Wawa wyszła trzy lata temu, a nadal pali mózgi. Pali mózgi. Pali mózgi. W zeszłym roku wyszedł świetny film o wampirach Tylko Kochankowie Przeżyją, o którym mogliście słyszeć z mojego top trzynaście filmów dwa tysiące czternastego roku. Jest to prawdziwe, ezoteryczne doświadczenie. Codzienne życie nieśmiertelnych istot. Wiem, co myślicie. Na przyszły tydzień postaram się trochę lepiej przygotować do tego segmentu, ok? Bo teraz się tak akurat trafiło, że prawie nic nie widziałem z tych pierwszych weekendów marca. Tak się trafiło. No i na koniec komentarze. Szanowni Państwo, dzięki Waszym komentarzom wybrałem się z myszą na Co robimy w ukryciu. Jakub pisze: oglądałem i muszę przyznać, że już dawno nie ubawiłem się tak na jakimkolwiek filmie, a Terele Morele dodaje: Co robimy w ukryciu jest niesamowicie śmieszny i polecam się wybrać. I my oboje z myszą absolutnie się zgadzamy. Mysza też poszła, też się świetnie bawiła, więc już macie mnóstwo polecanek. Idźcie na to do kina. Za to, za to Bpfer, może tu chodzi o B-Power, może za to B-Power nie zgadza się z moją opinią o Białym Bogu z poprzedniego Ekspresu. Pisze: Biały Bóg to nie jest film realistyczny. Jak dla mnie to ten kontrast między ludźmi i psami, jednoznaczny konflikt jest przerysowany tak w pewnym celu. Myślę, że to świetny, alegoryczny i pięknie nakręcony film. Cóż, nie jesteś sam, B-Power, dlatego że wielu krytyków się z tobą zgadza. Możliwe, że kiedyś spróbuję obejrzeć ten film jeszcze raz i może spojrzeć na niego trochę inaczej. Więc możecie nie chcieć skreślać tego filmu tylko dlatego, że dałem mu negatywną opinię. Eee, tym razem wasze komentarze były w sumie zdominowane przez dyskusję, czy Kinowy Ekspres powinien być podcastem. Więc zdecydowanie odzywali się głównie zwolennicy tej formy, którzy bardzo się ucieszyli. A w ankiecie wygrała raczej forma filmowa. Chociaż to nie przez to, jak się skończyła ankieta, zdecydowałem o tym, tylko zdecydowałem o tym koniec końców sam. To jest moja wola, żeby próbować zwiększyć zasięg serii, a nie pomniejszać. Podjąłem decyzję, by spróbować rozwinąć formę wideo i oto dzisiaj efekt. Ja w ogóle nie mam pojęcia, jakim sposobem miałem pociągnąć taki wielki pociąg, ale zrobię co w mojej mocy. Wielkie lajki, linki, komentarze na YouTubie i Facebooku są zawsze bardzo pomocne i wielkie dzięki. Serdecznie dziękuję Wam za polecanie i oglądanie Kinowego Ekspresu. Trzymajcie się.